Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie profesorze, witam.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Gdańsk.
Przed nami nowy rok akademicki, już pojutrze inauguracja w uni- na Uniwersytecie Gdańskim. trzydzieści trzy tysiące studentów, to jest mniej czy więcej?
To jest mniej więcej tyle samo, ile w ubiegłym roku.
O, to jest się z czego cieszyć, biorąc pod uwagę ten niż. Wy odczuwacie niż?
Generalnie nie. Na niektórych kierunkach jest wręcz, są symptomy, jakby był, jakbyśmy byli w wyżu. Na przykład na y, y, kryminologię było czterdziestu trzech kandydatów na jedno miejsce.
A to taki nowy kierunek, który zaproponowaliście w tym roku.
Nowy, nowy.
E, Co, kim się jest po kryminologii na Uniwersytecie Gdańskim?
Tak jak specjalistą od kryminologii.
Mhm. Dzisiaj,
Ja żartuję oczywiście. To jest połączenie psychologii i prawa. I być może dlatego jest to tak atrakcyjne.
dzisiaj, no właśnie, bo to nie tylko kryminologia, tak? I sinologia, i bezpieczeństwo narodowe w tym roku.
To nowe kierunki.
To znaczy, że jest jakieś takie zapotrzebowanie na jakieś nowe e, trendy?
Zarządzanie instytucjami kultury. Tak, nie chcemy produkować bezrobotnych, czy tylko absolwentów, jak się mówi. Natomiast staramy się, aby oni zna- mogli znaleźć pracę. Stąd sinologia, iberystyka, zarządzanie instytucjami kulturalnymi. Tam wszędzie było co najmniej dziesięciu na jedno miejsce.
Mhm. A jak pan e, mówi nie produkować bezrobotnych, spotyka pan e, w różnych miejscach swoich byłych studentów? Co dzisiaj robią?
Proszę pani, to, to jest skomplikowane zagadnienie. Generalnie my jesteśmy na drugim miejscu w Polsce pod względem atrakcyjności dla pracodawców. To, to jest wysoka, wysoka ocena, wysokie, wysokie miejsce. Natomiast zdarza się z różnych powodów. Na przykład ktoś trzyma się kurczowo Trójmiasta. No to nie zawsze jest tutaj praca, a nie wyobraża sobie życia na przykład, no nie wiem, w Kartuzach czy w jakiejś miejscowości mniejszej. To jest jedna z przyczyn. Druga z przy-, drugą z przyczyn są oczywiście mody. Jest moda na jakiś kierunek. Niezależnie od tego, czy pracę można przewidzieć, się znajdzie, czy nie, kandydaci na ten kierunek się znajdują, ale my przecież nie jesteśmy od tego.
A dzisiaj jest jeszcze na coś moda? Na psychologię wciąż jest moda?
Na psychologię jest moda, ale taka średnia. To nie jest, to nie jest.
Mhm. A co jest dzisiaj modne?
No właśnie sinologia, właśnie kryminologia, zarządzanie instytucjami kultury to były ten najbardziej, biotechnologia też, a to bardzo pozytywne, ponieważ to jest, to jest ścisła tutaj gałąź wiedzy. To są te generalnie. Oczywiście tych kierunków jest znacznie więcej. Ja wymieniłem te samego szczytu.
Ostatnio profesor Hartman powiedział o polskich uczelniach wyższych, cytuję, baranem wchodzisz, baranem wychodzisz. Przesadził trochę?
No ja bym powiedział, że to jest zupełnie nieprawdziwe. To jest, to jest oczywiście pogląd pana profesora, no należy szanować. Zapewne mam taką nadzieję, oparł go na jakichś badaniach. Moim zdaniem Uczelnia, studia wyższe nie są po to, żeby nauczyć bardzo dokładnie jakieś, jakiegoś wąskiego fragmentu wiedzy, czy bardziej szerokiego, czy bardziej wąskiego, żeby nauczyć się uczyć. O, to jest, to jest najważniejsze. Zdobywać wiedzę, umieć posługiwać się i tak wiemy, że w nowej rzeczywistości podobno dziesięć razy będziemy zmieniali, ja nie mówię o sobie oczywiście, będziemy zmieniali naszą specjalność. I to, i ta umiejętność uczyć zawodu również, tak.
A nie po to, żeby uczyć zawodu jakiegoś takiego?
Tak, to jest i my wychodzimy naprzeciw tutaj zapotrzebowaniu przedsiębiorców. Oni będą i już prowadzą u nas wykłady. Staramy się też wprowadzać przedmioty, które są potrzebne na tak zwanym rynku pracy.
Ostatnio minister y, nauki Barbara Kudrycka, taki cytat gdzieś czytałam, z którego jakby trochę pobrzmiewało może pomysł na powrót do egzaminów wstępnych. Są takie pomysły, żeby jakieś rozmowy kwalifikacyjne przeprowadzać.
Nic mi o tym nie wiadomo, natomiast rozmowy kwalifikacyjne w pewnych e, ściśle określonych dziedzinach pewnie muszą być. Tak jak na architekturę trzeba umieć rysować. No ja sobie nie wyobrażam, że ktoś pójdzie na architekturę, żeby już nie cytować z uniwersytetu, no nie, i będzie kompletnym beztalenciem, no to, to, to jest trudne do wyobrażenia. I w tym sensie, tak, sprawdzanie predyspozycji, ale bardzo w przypadkach tylko ściśle określonych.
A egzaminy, taki powrót do egzaminów byłby pana zdaniem dobry, czy nie?
Trudne pytanie.
Potrzebna byłaby taka początkowa weryfikacja?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
Czy taki system, jaki jest teraz, jest dobry?
Myślę, że nie. Myślę, że zresztą dobre to nie ma lepszego może taką, z moim zdaniem. Zawsze idealnego systemu nie ma i nie będzie. Egzaminy moim zdaniem odstraszyłyby w dużej, szczególnie na te kierunki, które są, które są mniej popularne kandydatów i tu pewnie byłoby dużo złego się działo. Natomiast to, że przyjmujemy bez egzaminu na podstawie świadectwa, też ma określone negatywne konsekwencje, ponieważ wtedy więcej osób odpada po pierwszym semestrze. No ale to przecież można przyjąć nieco więcej, licząc się z tym, że taki fakt będzie miał miejsce.
A jaka jest sytuacja finansowa uczelni? Bo ostatnio przy okazji sprzedaży, czy procesu sprzedaży jednego z budynków przeczytałam, że jesteście bardzo zadłużeni.
To jest totalna nieprawda. Oczywiście my mamy zobowiązania. Jeżeli panią to interesuje, oczywiście mogę wyjaśnić. Zaciągnęliśmy w swoim czasie, to jeszcze za rektora Ceynowy, trzydzieści milionów kredytu na budowę nauk społecznych, z czego połowę już spłaciliśmy. Obecnie mamy w gotowości, w gotowości kredyt na zapłacenie ostatniej raty za wydziały, ja będę mówił w skrócie już bez programu, wydziały biologii i chemii, ale to są wymogi Unii Europejskiej. My te około piętnastu milionów kolejne będziemy musieli zapłacić, tak a, aby po pół roku do roku, bo tyle trwa proces weryfikacji budowy, te pieniądze Unia nam wróciła. Więc czy to jest dług? No moim zdaniem nie. Jest to niezbędna operacja finansowa. No trudno sobie wyobrazić, że my zrezygnujemy z dwóch budynków, żeby nie mieć piętnastu milionów złotych zobowiązania, bo nie kredytu.
Znaczy, ale nie ma jakiegoś zagrożenia dla płynności finansowej uniwersytetu, tak?
Nie ma zagrożenia dla płynności, nie, nie.
I kolejne inwestycje będą realizowane.
I ja jeszcze dopowiem, to, to jest jeszcze ciągła My mamy te zobowiązania po prostu dlatego, że około dziesięć milionów to są tak zwane projekty miękkie unijne, które my musimy prefinansować, by pod koniec roku, czy tam w połowie roku, to zależy, dostać pieniądze za nie.
Mhm.
Tak więc to jest, to jest oczywiście mit. Ja nie chcę już do końca wyliczać. Część to są też y, tak zwane wydatki niekwalifikowane, które staramy się spłacić, sprzedając właśnie opuszczone nieruchomości i stąd to pani pytanie, ponieważ y, y, musieliśmy uzyskać w tym jednym, jedynym przypadku zgodę miasta Gdańska <clears throat> po byłym kolegium języków, y, po byłym kolegium kształcenia nauczycieli języków obcych, zresztą już ta instytucja nie istnieje, my dalej, nadal kształcimy, ale ze względów formalnych ona została zlikwidowana i ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu jeden z klubów, jak państwo mieli okazję przeczytać, zagłosował przeciwko radnych.
To jest budynek po byłym kolegium języków radnych. Mhm.
To było dla mnie ogromne i ostatecznie zgoda jest.
Ale ostatecznie zgoda jest. Ja rozumiem, że to jest tak, z jednej strony inwestujecie w nowe budynki, tak, to one są w dużej części finansowane ze środków europejskich, z drugiej strony zostają te stare budynki i to wszystkich uniwersytet będzie się po prostu pozbywał, tak?
Tak. Tak, staram, może nie zupełnie wszystkich, ale zdecydowanej większości. One po prostu przestały być potrzebne. A jeszcze raz powtórzę, Unia finansuje teoretycznie sto procent kosztów, ale to są tak zwane koszty kwalifikowane. Te, których Unia nie pokrywa, czyli niekwalifikowane, my musimy pokryć sami. One nie są w stosunku do tych środków unijnych duże, ale dla nas dziesięć dwadzieścia milionów złotych to są ogromne pieniądze. Ja powiem, że w sumie zainwestowaliśmy już w tym momencie, bądź jest w trakcie wykonywania około pół miliarda złotych, więc tylko pięć procent z tego, proszę, niekwalifikowanych kosztów sobie wyobrazić, to jest dwadzieścia pięć milionów złotych.
Mhm. A wciąż będziecie inwestować? Jest jeszcze jakiś plan?
Jeszcze budynek biotechnologii, mamy pieniądze, znowu sto procent pokrycia, ale zawsze się pojawią kolejne małe, ale jednak potrzeby tych kosztów niekwalifikowanych i jeszcze marzy nam się w tym rozdaniu pieniędzy unijnych, mówię na razie, jeszcze budynek informatyki. Ale tu jeszcze nie mamy żadnej decyzji, żadnej pewności. Powiem tak, staramy się.
Piękne są te budynki, każdy, kto jeździ y, przez Gdańsk, je widzi, ale czy w kontekście y, niżu, o którym się mówi, tak, który będzie się pogłębiał aż do dwa tysiące dwudziestego piątego roku podobno, czy to nie będzie jednak przeinwestowanie?
Moim zdaniem nie, zupełnie nie. Gdybyśmy my tych budynków nie zbudowali, to rzeczywiście mielibyśmy ogromny problem ze studentami. Sam będąc kiedyś na jednym z wtedy jeszcze z przestarzałych wydziałów, usłyszałem dziecko tu nie, i ojca idącego z synem czy z córką, już nie pamiętam, dziecko tu jak za króla cieczka, tu nie, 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 raczej nie warto studiować. Teraz już o chyba żadnym naszym wydziale nie można tego powiedzieć. To jest pierwsze. Byśmy byli uczelnią, która by zamierała, by się zwijała. To była konieczność. Poza tym my sobie zdajemy sprawę z tego niewidocznego na razie dla nas niżu, bo studentów mamy kandydatów na większość kierunków, mamy zdecydowanie więcej niż miejsc.
Ale na studia stacjonarne, które są bezpłatne.
Na studiach stacjonarnych, oczywiście, ale trzydzieści trzy tysiące ciągle utrzymujemy. My staramy się to optimum utrzymywać, żeby się nie zwijać, ale z kolei, żeby za dużo tych studentów nie było, bo nie dalibyśmy rady finansowo.
A wielu studentów wybrało płatny drugi kierunek? Bo to od tego roku jest.
W tym roku jeszcze nie zakończyliśmy rekrutacji, ale nie będzie to znaczący spadek, co już jest sukcesem w Warszawie, na przykład na uniwersytecie. W ubiegłym roku dwadzieścia milionów złotych uczelnia z-, zarobiła. O, pozy-, otrzymała mniej, bo to przecież nie są, to nie jest zarobek, to jest na, na różne koszty, już nie będę tutaj tłumaczył. Natomiast u nas on jest zdecydowanie powolniejszy, tym niemniej jest. I to powoduje, nie ukrywam, jakieś tam trudności, które rozwiązujemy, starając się bardzo intensywnie o tak zwane granty, czyli o środki na badania naukowe. I to jest, to jest konieczność, ale konieczność, którą sobie dosyć dobrze radzimy. Obserwujemy znaczący wzrost naprawdę w ki-, rzędu kilkudziesięciu procent pozyskiwanych środków. I to jest odpowiedź.
Panie profesorze, mówił pan o tej substancji, budynki, inwestycje, to faktycznie świetnie wygląda, tylko jakby szkolnictwo wyższe i poziom to nie są tylko budynki. Jak są robione takie różne rankingi, to wciąż Uniwersytet Gdański tak daleko. Dlaczego tak daleko?
Nie jesteśmy daleko. Na przykład w, w dziedzinie badań naukowych jesteśmy na czwartym, nie przepraszam, na razie na piątym miejscu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę liczbę cytowań i tak zwany indeks Hirscha, to się, to się, ja nie będę tłumaczył, co to jest, to jest po prostu zainteresowanie naszymi pracami, ogólnie mówiąc, uniwersyteckimi, yy, poza granicami kraju i w kraju.
Mhm.
I on jest piąty w, w skali wszystkich uczelni w Polsce, wszystkich. Jagiellonki Warszawskiego nie pobijemy, to nie ma w ogóle szans, bo to są uniwersytety lepiej finansowane, mówię to z pełną odpowiedzialnością. Gdybyśmy mieli takie pieniądze jak oni w przeliczeniu na głowę tak zwaną, studenta czy pracownika, to pewnie byśmy też mogli do nich dołączać. Natomiast my się systematycznie pniemy we wszystkich rankingach i myślę, że to, że to jest, że to idzie w dobrym kierunku.
Jeszcze jedno pytanie, bo dzisiaj trochę rozmawiamy w Radiu Gdańsk o Rosjanach, którzy do Polski przyjeżdżają głównie na zakupy, ale przyjeżdżają też studiować?
Tak, przyjeżdżają studiować. W tym roku przyjęliśmy na razie czterdziestu Rosjan bądź Ukraińców. Ja nie mam dokładnych danych, jak, ale większość chyba jest jednak z obwodu kaliningradzkiego i my teraz uruchomiliśmy intensywną kampanię reklamową, żeby ściągnąć tych studentów. Oni płacą i otrzym-, oni studiują ekonomię głównie.
A co oni chcą studiować u nas Rosjanie?
My będziemy poszerzać ofertę o na przykład prawo unijne, o ochronę środowiska, o biotechnologię.
Po rosyjsku?
Nie, po angielsku. I oni, oni właśnie, to jest wcale wbrew pozorom bardziej dla nich atrakcyjne niż po rosyjsku.
No może. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.